Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Czas na zapowiedź żużlowej niedzieli. A mamy po dwa mecze w każdej klasie rozgrywkowej. W Nice pierwszej i drugiej lidze żużlowej odjadą spotkania w ramach jedenastej kolejki, a w P G E Ekstralidze dokończą dziewiątą rundę. Tak więc zaczynamy. Oczywiście startujemy od najniższej ligi i od razu przenieśmy się do Opola, gdzie kolejarz podejmie Wilki z Krosna. W pierwszym meczu Wilki okazały się lepsze, wygrywając czterdzieści osiem czterdzieści dwa. Spotkanie pomiędzy tymi drużynami wydaje się najciekawszym spośród wszystkich, jakie zostaną rozegrane w jedenastej rundzie drugiej ligi żużlowej. Faworytem tego meczu wydają się być gospodarze, którzy jak dotąd nie zaznali porażki na własnym torze. Wilki przyjadą do Opola osłabieni brakiem kilku zawodników, między innymi zabraknie Pawła Chliba, Kennetha Hansena, Patryka Rolnickiego oraz Patryka Hansena. Sytuacja klubu z Podkarpacia skomplikowała się po minionym weekendzie, kiedy to ulegli u siebie klubowi z Poznania. Analizując tabelę, Krośnianie będą niemal do ostatniego meczu rundy zasadniczej walczyli z Polonią Piłą o czwarte, ostatnie premiowane udziałem w fazie playoff. Szkoleniowiec opolskiego kolejarza powoli już rozmyśla o najważniejszych meczach sezonu, dlatego też chce wypróbować zawodników, którzy dotychczas nie mieli okazji reprezentować barw kolejarza. W miejsce słabo spisującego się Rosjanina Denisa Gizatulina wystartuje młody Duńczyk Mats Hansen. Zauważyć należy również, że tym razem trener Mirosław Korbel nie popełnił już błędu przy podawaniu składu awizowanego. W meczu z Wandą Kraków chciał dokonać trzech zmian, co jest niezgodne z regulaminem. I najprawdopodobniej pod numerem czternastym zobaczymy któregoś z juniorów Sparty Wrocław. Powiem, że jeszcze dwie kolejki temu Wilki stawiałem spokojnie w czwórce. Teraz już taki pewny nie jestem. Natomiast Opole po cichu, ale z meczu na mecz robią swoje. I kto wie, czy w playoffach nie sprawią niespodzianki. Mój typ na to spotkanie to pięćdziesiąt do czterdziestu dla kolejarza. I tym samym zabraliby Wilkom nadzieję na czwórkę. Awizowane składy są następujące. WilkiKrosno. Pod jedynką Nikolas Porsing, dwójka Lars Skupień, trójka Edward Mazur, czwórka Jonas Davidson, pod piątką Andrzej Karpow, z szóstką jeszcze nie wiemy i z siódemką Patryk Zieliński. Natomiast KolejarzOpole pod dziewiątką Kevin Wolbert, z dziesiątką Hubert Łęgowik, z jedenastką Michał Szczepaniak, pod dwunastką Mats Hansen, trzynastka to Bierne Pedersen, z czternastką jeszcze nie wiemy, pod piętnastką Damian Lotarski. Śmigamy do Poznania, gdzie wicelider podejmie Polonię Piłę. Pierwszy mecz tych drużyn zakończył się walkowerem dla P S Ż tu Poznań. Na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że niedzielna rywalizacja będzie z cyklu nudnego wykonania obowiązku przez miejscowy zespół. W bezpośredniej konfrontacji spotkają się zespoły, których dzieli sześć punktów w ligowej tabeli. Przed nami derby Wielkopolski. Goście zapowiadają przyjazd w najmocniejszym składzie z Andreasem Lyagerem i Tomasem Jonassonem. Ważne punkty powinien dorzucić Piotr Gryszpiński, junior pilskiej Polonii, który bardzo dobrze radził sobie w zawodach juniorskich rozgrywanych na poznańskim Owalu na kilkanaście dni przed niedzielną rywalizacją. Do pełni szczęścia Pilanom brakuje jeszcze dwójki zawodników, którzy wezmą ciężar zdobywania punktów.
Takie oczekiwania z pewnością skierowane są w stronę Oskara Bobera, który na ten mecz będzie prowadzącym trzecią parę. Kto będzie tym czwartym? Może powracający do składu Max Dilger. Ostatnie wydarzenia mocno skomplikowały sytuację P S Ż-u Poznań. Przyłapany na stosowaniu nieregulaminowego gaźnika Marek Lutowicz został zawieszony przez G K S Ż. Strata dla Skorpionów jest spora. W dwóch poprzednich domowych spotkaniach junior przywiózł po pięć punktów. Czy powołany w jego miejsce Adrian Woźniak godnie zastąpi Leszczynianina? O formę formacji seniorskiej Tomasz Bajerski może być spokojny. Ostatnie mecze nie dają powodów, aby odsyłać na ławkę kogokolwiek z zawodników. Tym bardziej, że tegoroczny gość zespołu Damian Dróżdż również nie imponuje zbyt wysoką formą. Faworytem spotkania jest poznański team. Liczymy jednak, że spotkanie dostarczy emocji, a zwycięstwo do ostatniego biegu będzie sprawą otwartą. Tak, wydaje mi się, że Poznań wygra ten mecz, ale nie przyjdzie im to tak łatwo. Piła już nieraz pokazała, że umie wygrywać i może pokusić się o niespodziankę. Tylko ciężko mi w to do końca uwierzyć. Mój typ na to spotkanie czterdzieści osiem czterdzieści dwa dla P S Ż-u. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. P S Ż Poznań. Pod dziewiątką Dawid Bellego, z dziesiątka Marcel Kajzer, jedenastka Marcin Nowak, dwunastka Edward Krcmar, trzynastka Władimir Borodulin, pod czternastką Michał Curzytek i z numerem piętnastym Adrian Woźniak. Natomiast PoloniaPiła pod jedynką Andreas Lyager, dwójka Max Dilger, trójka Jonas Jeppesen, czwórka Karol Baran, pod piątką Oskar Bober, z szóstką Nikodem Bartoch i z numerem siódmym Piotr Gryszpiński. I przenieśmy się na stadiony pierwszej ligi i od razu do Tarnowa, gdzie Jaskółki spróbują ograć niezatrzymywalne rekiny z Rybnika. Pierwszy mecz Rybniczanie wygrali czterdzieści trzy trzydzieści pięć. To spotkanie niewątpliwie będzie hitem weekendu na pierwszoligowych torach. Obie drużyny zajmują pierwsze dwa miejsca w klasyfikacji. Sytuacja Jaskółek wydaje się być doskonała, ponieważ ekipa z Małopolski przy zaledwie siedmiu odjechanych meczach plasuje się tuż za rekinami. Niewątpliwie atutem gospodarzy będzie ich tor. W tym roku podopieczni Tomasza Proszowskiego u siebie polegli tylko z T Ż Ostrowią. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak Jaskółki zaskoczą torem rekiny. Jak im się to uda, to może w końcu uda się poskromić Rybniczan, ale będzie to niezwykle trudne. A jeśli wystąpi Mroczka, to tak jak mówiłem, nie jeździł pół sezonu, więc ciężko wróżyć. Mój typ na to spotkanie czterdzieści osiem czterdzieści dwa dla Jaskółek. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. ROW Rybnik. Pod jedynką Troy Bachero, dwójka Nick Morris, trójka Mateusz Szczepaniak, pod czwórką Linus Sundström, piątka to Kacper Woryna, z numerem szóstym Robert Chmiel i z numerem siódmym jeszcze nie wiemy. Natomiast UniaTarnów pod dziewiątką Peter Ljung, dziesiątka to Ernest Koza, jedenaście Daniel Kaczmarek, dwanaście Artur Czaja, pod trzynastką Wiktor Kułakow, pod czternastką jeszcze nie wiemy, pod piętnastką Mateusz Cierniak. Spotkanie zobaczymy w Polsacie Sport od godziny czternastej dwadzieścia pięć. Przenieśmy się na Łotwę, gdzie drużyna z Daugavpils podejmie T Ż Ostrowie. W pierwszym meczu zawodnicy z Ostrowa wygrali u siebie pięćdziesiąt do czterdziestu. Goście, zaskakujące wynikami Beniaminek, marzą o dobrym miejscu w czubie tabeli i dogodnym wejściu do fazy play-off. Z pewnością po meczu na Łotwie jedna z tych drużyn zbliży się do realizacji swojego celu, druga natomiast znacząco od niego oddali. Spotkanie będzie tym ciekawsze, że zwycięstwo Ostrowian u siebie u progu tego sezonu pięćdziesiąt do czterdziestu wcale nie gwarantuje jeszcze bonusa, zwłaszcza biorąc pod uwagę nieobecność kontuzjowanego Tomasza Gapińskiego. Goście będą musieli się napocić, by wywieźć punkty z trudnego łotewskiego terenu. Z drugiej strony i gospodarze nie są pewni nawet zwycięstwa. Wszak domowy tor w tym sezonie w równym stopniu bywa ich sprzymierzeńcem, co największym wrogiem. W lepszych nastrojach przed spotkaniem na pewno są zawodnicy T Ż Ostrowi. Mimo utraty jednego z najlepiej punktujących zawodników, pokonali w ubiegły weekend Wybrzeże Gdańsk. Po stronie Łotyszy brak hura optymizmu, lecz zwycięstwo na domowym torze przed dwoma tygodniami z pewnością dało powiew nadziei. Ostatni weekend jednak to wysoka porażka w Rybniku, gdzie na miarę oczekiwań spisał się jedynie Timo Lahti oraz Andrzej Lebiediew, który przecież reprezentował Rekiny przed rokiem i doskonale zna rybnicki owal. U siebie teoretycznie powinno pójść Lokomotivowi lepiej, przynajmniej zakładając, że trener Nikolaj Kokin ponownie skonsultował z zawodnikami przygotowanie toru. Powiem wam szczerze, że wcale nie jestem taki pewny, czy Ostrowianie to wygrają. Ten tor na Łotwie co kolejkę jest zupełnie inny i może sprawić sporego psikusa Ostrowi. Co prawda mój typ na to spotkanie czterdzieści dwa czterdzieści osiem dla Ostrowi, choć mam wątpliwości. Awizowane składy są następujące. LokomotivDaugavpils pod dziewiątką Timo Lahti, dziesiątka Jewgenij Kostygow, jedenaście Wadim Tarasienko, pod dwunastką Kiascias Podżuks, z numerem trzynastym Andrzej Lebiediew, pod czternastką Artiom Trofimow, z numerem piętnastym jeszcze nie wiemy. Natomiast T Ż Ostrovia pod jedynką Aleksandr Łoktajew, dwójka Sam Masters, trójka Nikolaj Klint, z czwórką Tomasz Gapiński, pod piątką Grzegorz Walasek, z numerem szóstym Kamil Nowacki i z numerem siódmym Marcin Kościelski. No i zostały nam dwa spotkania w najlepszej lidze świata. A zaczniemy od Wrocławia, gdzie Spartanie podejmą Lwy z Częstochowy. W pierwszym meczu mieliśmy sporą niespodziankę, bo to właśnie wrocławianie wygrali na wyjeździe czterdzieści jeden czterdzieści dziewięć. Wrocławianie to zdecydowanie najbardziej pechowa drużyna tego sezonu. Gdy tylko Dariuszowi Śledziowi zaczyna się krystalizować skład i ustawienie par, nagle któryś z żużlowców doznaje kontuzji i wszystkie plany biorą w łeb. Co ciekawe, te kolejne urazy działają motywująco na pozostałych zawodników. Zwycięstwo w niedzielę może dać Sparcie ogromny komfort. Po pierwsze, Spartanie umocniliby się na drugim miejscu, a do tego odjechaliby Częstochowianom na pięć punktów. Włókniarz broni składać jednak nie zamierza. Po wygranej za trzy z Falubazem w Częstochowie wyraźnie odbudowano morale. Bardzo dobre spotkanie z Motomyszami pojechali Paweł Przedpełski i Adrian Miedziński, którzy jak dotąd byli uważani za największych winowajców słabych wyników ekipy Marka Cieślaka. Lwy jednak muszą pamiętać o tym, że z każdym kolejnym meczem mają mniejszy margines błędów, bo coraz bardziej w kolejce do playoffów zaczynają rozpychać się Grudziądzanie. Za Woffindena, którego w składzie Spartan zabraknie pierwszy raz od siódmego września dwa tysiące czternastego roku, stosowane będzie zastępstwo zawodnika. Ciekawe jest również to, ile razy pojedzie Wacław Milik. Śledź nie lubi ustawiać żużlowców jako kewlarów, więc Gleb Czugunow ewentualnie zastąpi Czecha w dalszej części spotkania. Na roszadę zdecydował się Marek Cieślak. Szkoleniowiec Włókniarza stwierdził, że Matej Zagar w takiej formie nie nadaje się do prowadzenia juniorów i tę rolę postanowił przypisać Fredrikowi Lindgrenowi.
Słoweniec będzie natomiast doparowym Miedzińskiego. Hmm, czy lwy wykorzystają brak Łufiego? Nie jestem tego pewien. Sparta ma atut własnego toru i w dodatku widać, że Frick zaczął latać na całego. Mecz zapowiada się więc styk na styku i młodzieżowcy mogą przechylić końcowy wynik. A wiemy, kto jeździ we Wrocławiu na pozycji juniorskiej. Tak więc mój typ na to spotkanie pięćdziesiąt do czterdziestu dla Sparty. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. Pod jedynką Leon Madsen, dwójka Paweł Przedpełski, trójka Adrian Miedziński, pod czwórką Matej Zagar, z numerem piątym Fredrik Lindgren, szóstka to Jakub Miśkowiak i siódemka Michał Gruchalski. Natomiast SpartaWrocław pod dziewiątką Tai Woffinden, dziesiątka Jakub Jamróg, jedenaście Wacław Milik, pod dwunastką Max Fricke, numerem trzynastym Maciej Janowski, pod czternastką Przemysław Liszka i z numerem piętnastym Maksym Drabik. Mecz zobaczymy w Sport Plus od godziny piętnastej czterdzieści pięć. I na ostatnie spotkanie przenieśmy się do Zielonej Góry, gdzie Falubaz będzie miał kolejną szansę zatrzymać Unię Leszno. W pierwszym meczu w Lesznie byki spokojnie ograły myszkę Miki pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. Przed tym hitowo zapowiadającym się starciem kibice, eksperci oraz pewnie sami zawodnicy zadają sobie pytanie: jak nie tam, to gdzie? Chodzi oczywiście o to, komu uda się wreszcie poskromić mistrzów z Leszna. Blisko było już w Grudziądzu. Czy może teraz Patrykowi Dudkowi i spółce uda się w końcu pokonać byki? Tak mi się wydaje, może się to udać. Na bonus dla Zielonej bym jednak nie liczył. Ale myślę, że wygrają to spotkanie. Choć tak jak mówiłem w Q and A, Leszno dla mnie wygra ligę w tym sezonie. W tym meczu jednak stawiam na Falubaz czterdzieści sześć czterdzieści cztery. Awizowane składy są następujące. Unia Leszno pod jedynką Emil Sajfutdinow, dwójka Brady Kurtz, trójka Jarosław Hampel, czwórka Janusz Kołodziej, z numerem piątym Piotr Pawlicki, pod szóstką Dominik Kubera i z numerem siódmym Bartosz Smektała. Natomiast Falubaz Zielona Góra pod dziewiątką Niki Pedersen, dziesiątka to Mikael Jepsen Jensen, pod jedenastką Piotr Protasiewicz, numer dwanaście Patryk Dudek, trzynastka to Martin Vaculik, pod czternastką Damian Pawliczak i z numerem piętnastym Norbert Krakowiak. Mecz zobaczymy w Sport Plus od godziny osiemnastej trzydzieści. Dojechaliśmy do końca, ale na tym mój dzień się nie kończy. Zabieram się za granie w Speedway Challenge, nagrywam, potem składam to w całość i jutro powinno być na kanale. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki, a jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!